Hejka, dzisiaj zapraszam Was na luźny odcinek, w którym pogadamy sobie o trendach modowych i o tym, co moim zdaniem warto jest mieć w swojej szafie na najbliższy sezon, czyli na wiosnę i lato 2022. Z wszystkich trendów, które w tym momencie obowiązują, wybrałam takie najbardziej użytkowe, które oczywiście będziemy mogły nosić na co dzień. Pierwsza rzecz to oversize'owa marynarka. Uważam, że każda z Was powinna mieć chociaż jedną sztukę w swojej szafie. Ten trend utrzymuje nam się już drugi rok z rzędu, więc podejrzewam, że pozostanie z nami na dłużej. Możemy te marynarki łączyć na przeróżne sposoby. Możemy ubierać sobie je do eleganckich stylówek, ale także zakładać bardziej na sportowo do oversize'owych bluz czy kolarek. Ja w swojej szafie mam dwie takie marynarki. Jedna, czyli ta, którą mam na sobie w odcieniach beżu, taki odcień piaskowy. Ten kolor tak samo dość długo utrzymuje się już w modzie, także myślę, że taki kolor będzie bardzo uniwersalny. I druga, również uniwersalna, to marynarka skórzana. Ta jest akurat z Bershki, ta jest ze Stradivariusa. Skóra również jest w tym sezonie modna, także możecie postawić na jedną z takich opcji, bądź zdecydować się na odważniejszy kolor, które oczywiście wiosną, latem również są w modzie. W tym roku możecie szukać marynarek na przykład w kolorze pomarańczowym, zielonym, niebieskim, bo te kolory zdecydowanie wygrywają i są w tym momencie najpopularniejsze. I jak jesteśmy w temacie marynarek, to wspomnę również, że modne są także pełne garnitury kolorowe. Jest ich sporo w różnych sieciówkach, także możecie przeglądać sobie strony i znaleźć kolory odpowiednie dla siebie. I tak samo w tym samym temacie sukienki garniturowe. Ja na przykład mam w takim właśnie odważnym kolorze niebieskim. Jest tak samo tych sukienek sporo w sklepach aktualnie, także jeśli podoba Wam się ten krój, to zdecydowanie jest on w tym momencie bardzo modny. Kolejna rzecz to klapki oraz sandały na obcasie. Mam dwie pary klapek na obcasie, a w tym roku mam w swojej szafie nowiutkie sandałki na obcasie, takie białe, wiązane wokół kostki. Bardzo fajnie prezentują się do takich, wiecie, letnich stylóweczek, do jakichś letnich sukienek, ale tak samo do takich bardziej eleganckich outfitów. Także myślę, że bez problemu znajdziecie sobie je w sieciówkach, bo występują tam w przeróżnych kolorach. Następnie, dziewczyny, zaopatrzcie się w różnego rodzaju topy. Przeróżne kolory. Ja w ostatnim haulu pokazywałam Wam top taki fioletowy z Reserved, na przykład tam je znajdziecie, ale ogólnie topy są dostępne w większości sieciówek. Ja dzisiaj mam na sobie taki czarny top i w swojej szafie mam około 4 różnych kolorów topów, tak żebym mogła sobie po prostu je łączyć do różnych rzeczy. Czy tak jak dzisiaj z marynarkami, czy do dresów, czy do jakiejś rozpinanej bluzy, katany. No topy możemy nosić na przeróżne sposoby, do przeróżnych rzeczy, więc moim zdaniem warto mieć je po prostu w garderobie.
Czapki z daszkiem, bardzo fajne dopełnienie każdej stylizacji, czy to znowu bardziej sportowej, czy bardziej casualowej. Ja mam w szafie trzy kolory: różową, białą i beżową. Robiąc zakupy możecie również zwrócić uwagę na okulary przeciwsłoneczne. W tym roku zdecydowanie modne są okulary w stylu szybkich okularów. Ja osobiście nie przepadam za tym modelem, więc raczej stawiam na tą drugą opcję, czyli okulary z kolorowymi wstawkami. Mam na przykład taką parę sprzed 2-3 lat. Ciągle jest w sumie w dobrym stanie i jeszcze się nie zepsuła, jeszcze nie zdarzyło mi się na nią usiąść, ale ogólnie w sieciówkach jest pełno różnych kolorów, czy to właśnie bardziej takich stonowanych jak na przykład ta, czy w bardziej odjechanej kolorystyce typu różowe, czerwone, pomarańczowe i tak dalej. Polecam również, żeby w Waszej szafie znalazły się także kolarki. Ja akurat dzisiaj mam na sobie czarne, z takiej bardzo cienkiej bawełny, kupiłam je w H&M-ie. Mam tutaj na przykład jeszcze jedną parę bardziej z takiego materiału a la na siłownię, bardziej takiego elastycznego, ale jeśli chodzi o kolarki, to mamy przeróżne rodzaje, różne długości. Ja bardzo lubię właśnie je łączyć na przykład z oversize'owymi, długimi marynarkami, bo ogólnie w samych kolarkach, jeżeli jeszcze są z cienkiego materiału, nie czuję się za bardzo komfortowo. Ale jeśli mam narzuconą na to długą marynarkę lub długą katanę czy jakiś płaszczyk, to naprawdę wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze. Przy okazji marynarek na początku filmu wspomniałam, że fajnie jest je łączyć z oversize'owymi bluzami, także następna rzecz to zdecydowanie oversize'owa bluza. Czy to będzie oversize'owa bluza z kapturem, czy bez, nieważne, ważne, żeby była za duża. Jest wiele pięknych wzorów, więc myślę, że bez problemu znajdziecie je w sklepach, czy to bardziej takie basicowe, bez żadnych nadruków, printów, czy z printami, jest tego naprawdę sporo. Następnie małe, kolorowe torebeczki. Ja mam taką jedną mini torebeczkę, do której nie mieści mi się nawet mój telefon, także fajnie, kupowałam ją przez internet i miałam nadzieję, patrząc na wymiary, że tutaj wejdzie mi chociaż iPhone, ale mieści się tak, wiecie, średnio, ona się tutaj ciężko domyka, więc raczej nie ma opcji, żeby go do niej wkładać. Jest naprawdę malutka, ale właśnie te kolorowe torebeczki są modne od zeszłego roku i faktycznie są w stanie bardzo fajnie dopełnić nawet taką najzwyklejszą stylizację. Jeśli nawet ubierzecie się całe na biało albo założycie sobie dżinsy i zwykły t-shirt i do tego dorzucicie kolorową torebkę, to naprawdę stylizacja bardzo dużo zyska i będzie prezentowała się o wiele lepiej. Polecam Wam również mieć w swojej szafie wygodne trampki, które ja osobiście ubieram na przeróżne sposoby. Czasami ubiorę sobie je, wiadomo, do krótkich spodenek czy do jeansów, a czasami bez problemu założę tego typu niskie trampki do sukienek, nawet tych bardziej eleganckich, na zmianę na jakieś wesele Wiele razy widzi się dziewczyny, które zakładają trampki i moim zdaniem właśnie białe, niskie trampki będą pasowały do wszystkiego. To jest taki jak dla mnie klasyk. Jedną parę mam kupioną na wyprzedaży w H&M-ie za 30 zł, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj wiadomo troszkę droższe trampki, konwersy, też taki klasyczek. Także oczywiście wybór należy do Was. Jeśli chodzi o coś na teraz, czyli na wiosnę, to zdecydowanie bardzo popularny i bardzo modny jest obecnie płaszcz, a dokładniej trench. Ja kupiłam także swój w Stradivariusie. Jest spoko, ogólnie był dość drogi jak na taki materiał, który bardzo łatwo się mnie i nie jest to nic specjalnego. No ale tak to zwykle jest, jak coś jest modne i na coś jest teraz szał, to jednak ceny idą mocno w górę. Ale faktycznie wiele dziewczyn decyduje się na ten płaszcz, jest bardzo modny i możemy go tak samo łączyć z bardziej sportowymi stylówami. Według mnie bardzo dobrze fituje z dresem, w jakimś fajnym, żywym kolorze, ale również bez problemu możecie sobie taki płaszczyk założyć do bardziej eleganckiej stylizacji. Ostatnia rzecz to wygodne dżinsy, które uważam każda dziewczyna powinna mieć w swojej szafie, niezależnie od tego, czy jest to wiosna, lato, jesień czy zima. Wiadomo, że w Polsce nie mamy zawsze cudownej pogody, no i czasami wieczorami zakładamy dżinsy, bo jest troszkę chłodniej. Także polecam Wam znaleźć sobie taką idealną parę, w której będziecie czuć się bardzo komfortowo, kobieco i po prostu będziecie mogły nosić ją do wszystkiego. Ja osobiście bardzo lubię tą parę, którą teraz wrzucam Wam na ekran od Reserved. To jest para spodni, która jest z wysokim stanem, dopasowana, ale jeśli chodzi o nogawki, to są one delikatnie poszerzane i rozcięte po bokach. Ja naprawdę bardzo dobrze czuję się w tym modelu, więc jeśli macie może podobną figurę do mnie, to możecie sobie na te spodnie zerknąć. Mam też oczywiście kilka innych par jeansów, które lubię, ale te są właśnie takimi moimi ulubionymi. No i oczywiście wiadomo, jeansy możemy założyć na dobrą sprawę jak dla mnie do wszystkiego. I do zwykłej stylizacji, i do bardziej fashion stylówki, także jeansy to taki moim zdaniem must have zdecydowanie. Dzięki Wam za oglądanie, zapraszam Was na mój Instagram Klatex i koniecznie dawajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie widzieć na moim kanale więcej treści modowych, czy to hauli, czy takich właśnie poleceń. Czekam na Wasze komentarze. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziak, pa pa!